Witam zodiakalne raki w czytaniu miesięcznym. Dla Was jest to czytanie na e, miesiąc e, czerwiec. E, I moi drodzy, w tym miesiącu czytania są publikowane w kolejności, że tak powiem, e, podstawowej, czyli od barana do e, ryb. E, jednak od na, e, czytania na miesiąc lipiec będą publikowane już od czytania, które będzie miało największą ilość um, łapek w górę, do czytania, których tych łapek w górę będzie mieć e, najmniej. Um, czytanie jest podzielone na trzy części. Energie ogólne plus karta rada do tych energii, um, miłość, uczucia, e, relacje, związki oraz sprawy materialno-finansowe, praca. I na koniec um, wsparcie od bogiń, taki przekaz wsparcia, rada, wskazówka, dro- drogowskaz. Um, I przechodzę już do energii głównych dla Was, drogie raki, i patrzymy, co w energiach ogólnych um, dla zodiakalnych raków. E, co tutaj na miesiąc czerwiec się szykuje dla Was, drogie raki. Na ten miesiąc. Już patrzymy. Do tej pory wszystkie e, czytanka były bardzo mm, przyjemne na miesiąc maj, na miesiąc czerwiec, a więc mam nadzieję, że, że dla Was też będą fajne energie. Patrzymy, co tutaj dla Was. Walka o coś, o coś będziecie walczyć, być może już coś zaczęliście. A walka może z jakimś mężczyzną z przeszłości mi się pokazuje w głównym przekazie dla Was. Um, może walka z szefem troszkę. Um, czyli walka w pracy o coś. Szef może być wymagający. I tutaj będziecie musieli powalczyć i pokazać, że, mm, że potraficie, że podołacie wyzwaniom tak naprawdę. I tym wyzwaniom może będziecie przez tego um, wymagającego szefa musieli um, jakby podołać tym wyzwaniom. No spodziewali mam rycerza mieczy, mówi to o szybkości, o takiej mm, robieniu rzeczy jak najszybciej, w pośpiechu, czyli może być to rzeczywiście tak, um, bardzo dużo się może dziać przez to, że będziecie mieli tyle rzeczy do ogarnięcia. No mocno mi się pokazują tutaj karty, um, karty pracy, przede wszystkim e, pracy. Um, no jeśli walka z jakimś mężczyzną, może partner, walka z partnerem o dzieci, bo jest karta dzieci też, a więc jeśli ktoś ma jakąś problematyczną sytuację z dziećmi, jeśli chodzi o sprawy z dziećmi, być może z partnerem tutaj, nie wiem, walczycie o prawa do dzieci na przykład. Może ktoś ma taką sytuację. Um, lub walczycie o ustalenie, nie wiem, godzin, o odwiedzania dzieci, jeśli na przykład y, nie mieszkacie razem. E, takie sytuacje, taka sytuacja też mi się to pokazuje.
No i walka o, o jakby o, o pieniądz, o jakieś wpływy finansowe, czyli tutaj, żeby dostać ten pieniądz, to będziecie musieli um, troszkę powalczyć, jesteście na wygranej pozycji, więc um, tak naprawdę nie poddawajcie się, tylko um, walczcie, tylko włóżcie ten wysiłek, bo będzie wam się to opłacało, po prostu. Um, to nie chodzi też o to, żebyście nie wiadomo jak um, się wykańczali przy tym wszystkim, nie zrozumcie mnie źle. Nie, zawalczcie o to w swój sposób, w, w, no, tak jak potraficie najlepiej, żeby uzyskać pożądany efekt po prostu, kochani. No tu by jakiś mężczyzna mógł wam robić problemy w jakiejś sprawie finansowej. Może to on będzie tą, tą, tym, czym, tym, um, tą osobą, która będzie czegoś od was wymagała, to ta osoba, z którą będziecie musieli walczyć. A może to być też ktoś z przeszłości wraca i chce namieszać w życiu lub miesza w życiu. Um, a dla niektórych może być wręcz odwrotnie, że o coś walczycie i jest mężczyzna, um, który jest w stanie wam pomóc. Mężczyzna być może z przeszłości lub e, przyjaciel z dzieciństwa, e, kochani. A więc um, pytaniem jest, czy macie przyjaciela, czy macie wroga. A jedni z was mogą mieć przyjaciela, inni wroga. W tymże mężczyźnie. Um, a więc to już musicie dopasować do siebie. Um, wpadła mi karta sied, y, siedmiu monet. A więc na coś trzeba poczekać. Ale ja zaraz zobaczę, jaka jest rada dla was, kochani. Czyli już w radzie macie, coś trzeba poczekać. Zasiejcie plony czegoś i poczekajcie na rozwój sytuacji. Lub liczcie się z tym, że to jeszcze trochę potrwa. Mm. Kolejny mężczyzna mi wychodzi przy was w radzie. Um, czyli tak naprawdę możecie mieć dwóch mężczyzn, sytuację z dwoma mężczyznami, z czego jeden będzie przychylny, drugi mniej. A, i myślę, że ten mężczyzna jest wam w stanie e, pomóc, więc w tej sytuacji po prostu zwróćcie się do tego mężczyzny. On myślę, że nawet zaoferuje wam jakąś pomoc. E, mm, wy możecie być troszkę e, uparci i być może nie będziecie chcieli tej pomocy przyjąć. Tutaj jednak jest e, radą, żeby zaczekać i skorzystać z pomocy, która jest wam oferowana, lub zwrócić się do osoby w waszym otoczeniu, które, o której wiecie, że jest ta osoba wam w stanie pomóc, lub takiej osoby poszukać po prostu. I powolnymi krokami jakby zrealizować tutaj tą sprawę, doprowadzić ją do jakiegoś końca, a zaufać też swojemu instynktowi i swojej intuicji w tej sprawie. A więc tak to wygląda na energie ogólne, energie główne dla Was na ten miesiąc. I patrzymy co dalej, patrzymy co w miłości, co w uczuciach, co w relacjach. Dla zodiakalnych raków na miesiąc czerwiec.
Zobaczymy, co nam tu karty pokażą na ten miesiąc dla Was, drogie raki. A co tutaj dla Was? I patrzymy, sprawy uczuciowe dla raka na miesiąc czerwiec. I kochani, co w tych sprawach dla Was? Energia dość neutralna, czyli za dużo się nie dzieje. Trochę taka stagnacyjna energia, ale już mówię, o co chodzi. Ktoś może wyjść do Was z ofertą, możecie się tego nawet nie spodziewać. I on przychodzi, ta osoba wchodzi do Was z ofertą, um, a Wy co? Wy stajecie na rozdrożu, musicie podjąć decyzję. Może to być decyzja wiążąca się z jakimś wyjazdem, z przeprowadzką, być może nawet zmianą e, e, kraju zamieszkania. E, I tak naprawdę dużo myśli przy Was. Wy nie wiecie jeszcze, co zrobić. Analizujecie, bierzecie wszystkie za, wszystkie przeciw, e, bo jesteście w energii em, pazia, czy też giermka mieczy, czyli dużo analizowania, dużo um, rozmyślania, brania wszystkiego. Nie widzę tu uczuć, widzę tutaj bardziej racjonalne myślenie przy Was. E, tak i na tym podłożu będziecie podejmować decyzje, bo przychodzi do Was oferta, macie szansę coś um, ustabilizować w tej relacji. Ktoś może wchodzić do Was z jakąś ofertą. Jest, jest szansa ustabilizowania, tak? Um, wspólnego dążenia do jakiegoś nadania tej relacji. Nie wiem, być może najpierw sprawy materialne będziecie chcieli sobie tutaj poukładać i na tym budować tą relację. Aczkolwiek widzę tutaj najpierw podejmowanie decyzji. Mm, czyli zaczyna się dość poważnie dziać, ale wy też nie przestajecie myśleć. Myśli was po prostu nie opuszczają w tym miesiącu. Będziecie dużo analizować, dużo myśleć, dużo właśnie brać za i przeciw, korzyści i jakie mogą być ewentualne straty, czy to jest dla was korzystne, czy niekorzystne. Um, jesteście na rozdrożu, tak? I jest wybór przed wami. Um, myślę, że jesteście w stanie podjąć tą decyzję w tym miesiącu, aczkolwiek może być tak, że ta decyzja się przedłuży, tak? Czyli że będziecie ją jeszcze um, przekładać, jeszcze będziecie się wahać. No jest oferta, jest oferta, ale nie ma, nie ma decyzji. Tak, przychodzi coś i nie wiecie tak naprawdę, co z tym zrobić.
Um, a więc takie dylematy mi się tu pokazują. Wybory, rozdroża, dylematy, nowe oferty, żeby coś ustabilizować, ale myślę, że to jest coś kosztem czegoś, czyli tak jakbyście albo musieli z czegoś zrezygnować tym samym, albo jakby to się liczyło właśnie z jakimś wyjazdem, z jakąś podróżą um, ku temu nowemu. Być może, no nie wiem, jest związek na odległość, teraz macie szansę być razem, ale jedno musicie poświęcić i wyjechać, tak? Ale też zastanawiacie się, jakie to będzie miało dla Was skutki, tak? Jakie to będzie miało dla Was, co to dla Was będzie oznaczało, tak? Zmiana swojego miejsca zamieszkania, um, czyli nie wiem, opuszczenie swoich znajomych, przyjaciół, być może zmiana pracy. A więc takie bardzo, bardzo poważne plany tutaj się szykują, rozdroża i dużo, e, dużo analizy przede wszystkim na ten miesiąc. No i przechodzimy do spraw mm, materialno-finansowych, do spraw pracy. Już patrzymy, co w tej pracy dla Was, drogie, drogie raki. Już patrzymy, co w pracy, co w sprawach materialno-finansowych. Praca dla raków na miesiąc czerwiec. Co w tych kwestiach dla Was będzie ważne? Na co trzeba zwrócić uwagę? Już coś wypadło, kochani. Czwórka mieczy, kochani. Dalej mamy ósemka um, monet i szóstka monet, kochani. Wszelkie współprace tutaj ruszą jak najbardziej. Jest jeszcze chwila stagnacji, czyli tak jakbyście jeszcze nie mogli ruszyć z miejsca na początku czerwca. Ale pokazuje mi się, że w połowie czerwca ruszacie i macie szansę w tym miesiącu, zwróćcie uwagę na słowo szanse, szanse, możliwości, podjąć jakieś fajne współprace z tym wszystkim, coś będziecie realizować, być może szukać pracy. I tutaj macie przy tym fajne osobowości, fajne osoby przy was, osoby was wspierające. I tutaj będzie wyrównana w ogóle relacja między wami. Czyli będziecie się tak fajnie wymieniać, będzie ta równowaga między dawaniem a braniem, tak, że wzajemnie sobie pomagacie tutaj w jakiś sposób i um, fajnie to w równowadze jest. E, czyli macie naprawdę um, szansę poznać kogoś stałego, jeśli chodzi o współpracę, kogoś, kto jest sumienny, e, kogoś, kto zawsze będzie dla was ręką um, pomocy, e, ktoś, kto zawsze będzie um, wam w stanie pomóc, e, wesprzeć, dać radę i jakby pomóc realizować wam jakąś e, sprawę, bo tutaj chcecie z czymś ruszyć. No na początku czerwca jeszcze jesteście w energii mm, zatrzymania, jeszcze coś, jeszcze trzeba poczekać. Um, Być może ktoś był na jakimś urlopie, być może na jakimś zwolnieniu um, lekarskim czy jakimkolwiek innym, um, ale w um, połowie czerwca ruszacie do przodu i przy tym pokazują mi się fajne współprace z innymi, e, czyli nie ma tutaj jakichś blokad. Um, nie widzę blokad, widzę dogadanie się w kwestiach zawodowych, realizacja e, jakiegoś um, projektu lub jakieś, jakiegoś zamówienia, czy, um, czy czegoś e, takiego. I tutaj będziecie działać, będziecie pracować, praca rusza. Tutaj jakby było ruszenie pracy i być może też powrót właśnie w kręgi fajnych znajomości w pracy. Um, To jest znowu powróćcie do tej równowagi, do tych znajomości w pracy, czyli połączycie, tak naprawdę dostaniecie pracę i przy tym jeszcze fajne mm, współpracę przy tym. A więc bardzo fajnie, jeśli byście szukali pracy, no to mm, początek czerwca może być um, do tego nie najlepszym czasem, może być jeszcze ciężko Wam cokolwiek znaleźć lub dostać, ale to nie znaczy, że nie macie szukać, bo później już mi się pokazuje, że od połowy czerwca jak najbardziej tak i fajna współpraca przy tym, ludzie pomocni Wam, zwróćcie też na, na to uwagę, że ktoś jest w stanie Wam pomóc tą pracę znaleźć, czyli może być nawet tak, że ktoś w jakiś sposób załatwi Wam pracę lub Was gdzieś poleci i tutaj przy tym dostajecie ten, to stanowisko. Tak to widzę dla Was na miesiąc um, na miesiąc czerwiec. Może być też tak, że będziecie zmęczeni po intensywnym czasie pracy, tak? I początek czerwca będziecie musieli troszkę odpocząć, tak? E, czyli mm, albo mniej obowiązków, albo rzeczywiście jakiś urlop i później działacie dalej. Um, takie chwilowe zatrzymanie się, żeby odpocząć i później e, znowu um, pójście naprzód, jeśli chodzi o pracę. Um, no nie wiem, jeśli ktoś by dom remontował lub miał jakieś takie zamiary z domem, to też jakbyście nie mogli ruszyć z miejsca, a od połowy czerwca fajnie ruszacie z miejsca, możecie załatwiać, ludzie pomocni Wam, czyli też być może wynajmowanie kogoś do na przykład jakiegoś projektu, tego typu sytuacje też są możliwe. I przekaz dla Was od bogiń. Przekaz od bogiń dla raków na miesiąc czerwiec. Jaki jest przekaz dla raków? Już patrzymy. Jaki przekaz dla Was, drogie raki? O, wypadł Wam przekaz. Dwa wypadły. O, i pięknie mi się pokazało, bo macie, kochani, dwie, dwa przesłania Wam wypadły. Normalnie robię jeden przekaz, ale wpadły dwa, to jest znak, bo widzę, że te przekazy um, e, bardzo, to jest dla Was po prostu te przekazy są. E, I mamy zieloną tarę. Mm, o czym ona mówi? E, o tym, żebyście się nie bali pytać innych o pomoc. I to mi się pokazało przy, najbardziej przy tych sprawach um, finansowo-materialnych, przy pracy, ale być może w uczuciach też się czegoś obawiacie. Bo tutaj macie przekaz, żeby prosić o pomoc, um, zamiast próbować zawsze wszystko robić um, um, sam lub sama, a czyli że wszystko próbujecie sami robić, boicie się zapytać kogoś o pomoc, uważacie, jesteście troszkę uparci. Um, próbujecie za wszelką cenę zrobić coś e, sami, a możecie poprosić o, ko kogoś o pomoc i to nie jest nic złego. Proszenie o pomoc nie jest niczym złym. Przyjmowanie pomocy jest jak najbardziej, pytanie o pomoc, przyjmowanie pomocy jest, nie jest niczym złym, a wręcz dobrym. Bo jeśli wy będziecie wszystko sami robić, to możecie popaść w taką e, ciężką energię zmęczenia, przepracowania i wtedy um, ani wy nie będziecie czuli się dobrze, nie będziecie czuli się zrelaksowani, nie będziecie czuli się spełnieni i to może też zaburzyć wasze relacje z innymi. E, czyli tutaj zwróćcie na to uwagę. I kochani, no ta karta obok to jest po prostu tak mocne, tak to mocno z sobą pasuje, bo karta e, macie bogini Hathor. Ona mówi o tym, o zdolności przyjmowania, mm, o tym, żeby nauczyć się przyjmować. Mm, tak, otwórz się na to, żeby przyjmować. Um, przez to będziecie mieli, um, wasza intuicja będzie bardziej um, wzmocniona. Dostaniecie, będziecie mieli przez to też więcej e, energii e, i będziecie mogli innym dawać więcej. A więc tak naprawdę mm, mocny przekaz dla Was, podwójny i tak bardzo ze sobą e, spójny, że, że em, jest to bardzo mocne dla Was. Także nie bójcie się przyjmować tej pomocy, nie bójcie się pytać o pomoc. Um, nie próbujcie robić wszystkiego sami i na, um, otwórzcie się na to, żeby tą pomoc przyjmować. Um, I żeby otrzymywać w ogóle to, co dostajecie od innych. Um, tak, wzmocnić waszą intuicję, dostaniecie więcej energii, więcej tego zastrzyku energetycznego a i oprócz tego będziecie mogli jeszcze dawać innym coś od siebie, bo będzie ten mm, przepływ energetyczny w, w równowadze, przez to będziecie też czuli się lepiej. A więc przemyślcie to, bo myślę, że to jest um, dość ważne dla Was, bardzo ważny przekaz. Um, I jeśli na tym popracujecie, to myślę, że wszystko inne zacznie się Wam fajnie układać. A i z tym Was, kochani, zostawiam. Życzę Wam wspaniałego miesiąca, jak najlepszego wykorzystania fajnych energii, które przed Wami, a i myślę, że dobrego zastanowienia się, przemyślenia nad tymi przekazami, które dla Was tutaj wypadły, są bardzo mocne. Nie bójcie się po prostu. I widzimy się w kolejnych czytaniach na moim kanale.